W tej lekcji spróbuję odpowiedzieć na pytanie, dlaczego właściwie należy znać Basha, komu Bash się przydaje, gdzie jest wykorzystywany, czy Bash to rzeczywiście super skomplikowana wiedza, której nie sposób pojąć. Zobaczymy tutaj kilka przykładowych skryptów, jeszcze bez wchodzenia w szczegóły tego, co w tych skryptach się dzieje. Chciałbym jednak, żebyś zwrócił uwagę na to, że spośród tych poleceń, które za chwilę wymienię, wiele będzie się po prostu powtarzać. Przejdźmy na początek do katalogu E T C. Wśród licznych plików, które się tutaj znajdują, mamy między innymi plik o nazwie profile. Zobaczmy, co w tym pliku się znajduje. Plik profile jest uruchamiany za każdym razem, kiedy jest budowana nowa sesja do Linuxa. Może nie zwróciłeś na to uwagi, ale w momencie, kiedy otwierasz nowe połączenie do Linuxa, to automatycznie zostanie coś wyświetlone na ekranie. Masz dodatkowo jeszcze zdefiniowane pewne zmienne środowiskowe, z których dalej się da korzystać i w dużej mierze tego rodzaju rzeczy dzieją się właśnie w tym skrypcie. I co to my tutaj widzimy? Część linii jest poprzedzona znakiem hash. Znak hash to komentarz. To właśnie w tym miejscu autor skryptu pisał, do czego ten skrypt służy, co w danym miejscu się dzieje i ty również powinieneś pamiętać o tym, aby dobrze dokumentować swoje skrypty. W tym przypadku następna część to funkcja. Ta funkcja posiada swoją nazwę. W nawiasach klamrowych znajduje się z kolei ciało funkcji, czyli kod, który będzie wykonywany, ilekroć ta funkcja jest wywoływana. W ciele tej funkcji znajduje się natomiast wyrażenie case, które bada wartość zmiennej path i w zależności od tej wartości podejmuje pewne następne akcje. Patrząc dalej, mamy wyrażenie if, if, jeżeli, czyli instrukcja warunkowa. Warunek przekazywany do tej instrukcji warunkowej wygląda no dosyć dziwnie. Nawiasy kwadratowe, minus x, user, bin I D, ale nic nie szkodzi, właśnie tego będziemy się uczyć. Skrypty muszą czasami podejmować decyzje i właśnie polecenie if będzie pozwalało wykonywać te decyzje. Zobacz, że całkiem sporo tekstu tutaj zapisanego jest zapisanego wielkimi literami. Tak się jakoś przyjęło, że w momencie, kiedy piszemy skrypty, to wielkimi literami piszemy nazwy zmiennych, ale to tylko zwyczaj. Można pisać je również małymi literami. Instrukcja na przykład logname równa się dollar user spowoduje, że do nowej zmiennej logname zostanie zapisana wartość znajdująca się w danej chwili w zmiennej user. Dolar na początku mówi odwołujemy się do wartości. Ale zmienne mogą mieć też przypisywane wartości w trochę inny sposób. Na przykład mamy tutaj U I D równa się user bin I D myślnik R U. Ta instrukcja jest zapisana dodatkowo jeszcze w dosyć dziwnych apostrofach. Taka składnia spowoduje, że zostanie uruchomione polecenie znajdujące się w apostrofach, a wynik tego polecenia zostanie włożony do zmiennej U I D. Ale spokojnie, nie musisz tego wszystkiego umieć, pamiętać, ani nawet notować. O tym będziemy jeszcze mówić w dalszej części kursu. Na razie to tylko taki krótki przegląd po istniejących skryptach.
Dalej znowu pojawia się komentarz, znowu instrukcja if, tym razem jeszcze z wyrażeniem else, definicje zmiennych, wyrażenie if, else i wreszcie polecenie export. Polecenie export, które powoduje, że zdefiniowane tutaj zmienne będą dostępne dla procesów potomnych wywołanych po tym procesie. Każda twoja sesja będzie wiedziała, co to path, co to user, co to logname i tak dalej, i tak dalej. To właśnie dzięki tej instrukcji export. No i wreszcie gdzieś przy końcu tego skryptu mamy nawet polecenie for. For, czyli pętla. Dla każdego z plików znajdujących się w katalogu etc profile d z rozszerzeniem S H należy wykonać pewne czynności. Ale to tylko jeden ze skryptów, skrypt, który służy do skonfigurowania Twojej sesji. Skrypty mogłyby się jeszcze uruchamiać wtedy, kiedy instalujesz pewne specyficzne oprogramowanie. Taki skrypt może odpytać Cię o mnóstwo różnych parametrów, a potem zainstalować program. A przecież instalacja programu to w dużej mierze po prostu kopiowanie plików. Ewentualnie modyfikacja zawartości pewnych plików tak, żeby dana instalacja została wykonana tak, jak Ty sobie tego zażyczyłeś na swoim systemie. Ale zajrzyjmy jeszcze do jednego katalogu, a mianowicie do katalogu S bin. W tym katalogu znajdują się binaria programów przeznaczonych dla administratora. Jeżeli zajrzeć by tutaj do listy plików, to naprawdę jest w czym wybierać. Które jednak z tych plików są skryptami, a które nie? Do szybkiego sprawdzenia zawartości pliku można wykorzystać instrukcję file. Po instrukcji file podajesz nazwę pliku, który ma być sprawdzony, no i wynik, który zostanie wyświetlony, powie Ci, czym ten plik jest. Tutaj akurat trafiłem na plik fuser i zobaczyłem, że jest to program skompilowany. Binaria. Jeśli jednak polecenie file uruchomić by względem znanego nam już pliku etc profile, to okaże się, że zawartością tego pliku jest po prostu kod ASCII. Jeśli by z kolei zapytać, a czym takim jest plik serwis, to okaże się, że serwis jest to Bourne Again Shell Script. Również plik ASCII, również plik wykonywalny, ale gdzieś tam w środku Bourne Shell Script, czyli właśnie skrypt BASH. Jeżeli z tego katalogu chcielibyśmy wyświetlić wszystkie skrypty, które tutaj się znajdują, to można się do tego posłużyć taką oto komendą. File gwiazdka, czyli sprawdź zawartość wszystkich plików, które tutaj się znajdują, a wynik tego polecenia przekaż do funkcji grep, która z kolei ma znaleźć wszystkie te linijki, które są opisane jako skrypt. W efekcie więc teraz dostałem długą listę plików, które zostały zidentyfikowane przez polecenie file jako skrypty. Część z tych skryptów, jak widać, jest skryptami języka Python, a część skryptami Shella. Skąd komenda file wie o tym, że coś jest skryptem Pythona, albo coś jest plikiem wykonywalnym, albo może skryptem Basha? Powinno nam się udać odpowiedzieć na te pytanie, zaglądając do jednego ze zidentyfikowanych tutaj plików. Weźmy na przykład pod uwagę ów plik serwis.
Zobacz, pierwsza linijka tego pliku to tak zwany shebang, bardzo charakterystyczna rzecz. Niby to komentarz, bo rozpoczyna się od znaku hash, potem występuje sobie wykrzyknik, a potem jakby jakaś ścieżka. Ta ścieżka wskazuje na plik wykonywalny. Bin bash. Bin bash to właśnie powłoka shell, z którą ten skrypt powinien być wykonywany. I to właśnie w oparciu o tą linijkę polecenie file wiedziało, że tutaj mamy do czynienia ze skryptem. Ze skryptem, który ma być uruchamiany przy pomocy bin bash. Jeżeli z kolei zajrzymy do innego skryptu, na przykład wezmę pod uwagę tuned, to tutaj shebang, czyli owa pierwsza linijka w tym pliku, również komentarz, również wykrzyknik, a następnie ścieżka, ale już do user lib exec platform python E S, wskazuje na to, że mamy tutaj do czynienia owszem ze skryptem, ale skryptem, który ma być uruchamiany przez interpreter Pythona. Sprytne polecenie file przydaje się właśnie w takich sytuacjach, kiedy trzeba ustalić, czym jest dany plik. W tej lekcji udało nam się odpowiedzieć na pytanie, po co w ogóle istnieją skrypty i dlaczego skrypty są takie fajne. Po drugie, przejrzeliśmy kilka plików skryptów i przekonaliśmy się, że właściwie to nie święci garnki lepią. W środku znajdują się zmienne, przypisania tych zmiennych, instrukcje w rodzaju if, for, case, funkcje, ale to wszystko to tylko i wyłącznie w miarę nawet prosty kod. Trzeba tylko umieć ten kod pisać, bo niestety, ale bash jest wyczulony czasami nawet na drobną spację. Poznaliśmy wreszcie polecenie file, przy pomocy którego można sprawdzać, czym jest dany plik. Czy ten plik to skompilowany program albo skrypt, jeżeli skrypt, to nawet jakiego programu. Już w następnej lekcji napiszemy samodzielnie pierwszy skrypt. Zapraszam.